Mężowie wiary, część pierwsza, Hiob. Gdybym zadał ci pytanie, z czym ci się kojarzy imię Hiob? To jak byś odpowiedział? A może próby? A może cierpienia? A może utrata bliskich? Może całkowite odrzucenie ze społeczeństwa? Z czym ci się kojarzy to imię Hiob? Rozpoczynamy, kochani, tak jak wspomniałem, dzisiaj pierwszą część omawiania mężów wiary. I tak jak wspominałem w pierwszym tutaj nagraniu, które nagrałem dwa dni temu, może nie będziemy analizować całkowicie Słowa Bożego pod kątem tej osoby. Nie będziemy przechodzić przez wszystkie wersety biblijne, które mówią nam o Hiobie. Ale dzisiaj przeczytamy dwa rozdziały, kilkanaście albo kilkadziesiąt wersetów, które pomogą nam zrozumieć, co przechodził tak naprawdę ten wierny sługa Boży. Także, kochani, zapraszam wszystkich do tego, abyście, jeżeli macie to w sercu, otworzyli Księgę Hioba i albo posłuchali na przykład. Ja akurat będę czytać z przekładu Biblii Septuaginty pierwszego Kościoła. Także posłuchajcie. W krainie Uz żył mąż imieniem Hiob. Był to człowiek szczery, nienaganny, sprawiedliwy i bogobojny. Trzymał się daleko od wszelkich złych postępków. Miał siedmiu synów i trzy córki. Jego stada liczyły siedem tysięcy owiec, trzy tysiące wielbłądów, pięćset par wołów i pięćset luzem chodzących oślic. Miał sług, wielką rzeszę i wiele uprawnych pól w terenie. Wśród ludzi wschodu był to mąż wielce szlachetny. Jego synowie, jego synowie, odwiedzając się wzajemnie, ucztowali codziennie przy winie. Zapraszali także swoje trzy siostry, by razem z nimi jeść i pić. Gdy kończyły się dni owych uczt, Hiob posyłał po nich i poddawał ich rytualnemu oczyszczeniu. Wstawał rano i według ich liczby składał za nich ofiary całopalne, a nadto w ich intencji jedno cielę jak, jako ofiarę za grzechy. Hiob bowiem mówił: może moi synowie coś złego pomyśleli, grzes-, grzesząc przeciwko Bogu. Hiob zawsze tak czynił.
I nadszedł taki dzień, w którym wysłannicy Boga przybyli, by stanąć przed Panem. Stawili się, stawił się także diabeł. Pan zapytał diabła: skąd przybywasz? Odpowiadając Panu, diabeł rzekł: całą ziemię przebyłem, obszedłem świat leżący pod firmamentem niebieskim. Teraz tu jestem. Pan znowu go zapytał: czy zauważyłeś Hioba, mojego sługę? Czy zwróciłeś uwagę na to, że poza nim nie ma na ziemi człowieka tak nienagannego, szczerego, bogobojnego, trzymającego się z dala od wszelkich złych postępków? W odpowiedzi diabeł tak odezwał się do Pana: Nie bezinteresownie Hiob czci Boga. Czy nie osłaniasz swą opieką tego, co on ma przy swoim domu i w domu i wszystkiego, co ma wokół na polach? Błogosławisz dziełom jego rąk, licznymi czynisz jego stada na pastwiskach. Ale wyciągnij swoją rękę i zabierz wszystko, co ma, a otwarcie zacznie cię przeklinać. Na to Pan powiedział do diabła: oto wszystko, co ma, oddaję w twoje ręce, ale jego samego nie tykaj. Wtedy diabeł odszedł od Pana. I przyszedł dzień, w którym synowie i córki Hioba pili wino w domu swego najstarszego brata. Wtedy przybiegł goniec z taką wieścią do Hioba. Zaprzęgi wołów orały pole, a obok pasły się oślice. Wtem pojawiły się grabieżcy i prowadzili je, a twoje sługi zabili mieczami. Tylko ja ocalałem i przyszedłem cię powiadomić. Jeszcze nie skończył mówić, gdy nadbiegł inny goniec. Ten rzekł Hiobowi: ogień spadł z nieba, spalił owce i razem z nim strawił pasterzy. Tylko ja ocalałem i przyszedłem cię powiadomić. Jeszcze nie skończył mówić, gdy nawet inny, gdy nadbiegł inny goniec. Ten rzekł do Hioba: jeźdźcy konni sformowali trzy oddziały przeciw nam, otoczyli wielbłądy i uprowadzili je, a sług zabili mieczem. Tylko ja ocalałem i przybyłem cię powiadomić. Jeszcze nie skończył mówić, a tu nadbiega inny goniec i mówi Hiobowi: gdy twoi synowie i twoje córki jedli i pili u swego najstarszego brata, nagle gwałtowny wicher wpadł od pustyni, targnął czterema węgłami domu i zawalił się dom na twoje dzieci. Zginęli wszyscy. Tylko ja ocalałem i przybyłem cię powiadomić. Wtedy Hiob wstał, rozdarł swoje szaty, ściął włosy na swojej głowie, padł na ziemię, złożył pokłon i powiedział: Nagi wyszedłem z łona mojej matki i nagi tam wrócę. Pan dał, Pan zabrał. Jak Pan postanowił, tak się stało. Niech imię Pana będzie błogosławione.
Mimo tylu nieszczęść, które go dotknęły, Hiob niczym przeciw Panu, niczym przeciw Panu nie zgrzeszył i nie obwiniał Boga o brak serca. Rozdział drugi. I znowu nastał taki dzień, w którym posłańcy Boga przybyli, by stanąć przed Panem. Między nimi stawił się i diabeł, by także stanąć przed Panem. Pan zapytał diabła, skąd przychodzisz? Diabeł tak odpowiedział Panu. Przebyłem ziemię rozciągającą się pod firmamentem niebieskim. Całą ją obszedłem. Teraz tu jestem. Pan rzekł do diabła, czy zauważyłeś Hioba, mojego sługę? Poza nim nie ma na ziemi nikogo tak zacnego, szczerego, nienagannego, bogobojne, bogobojnego, trzymającego się z dala od wszelkiego zła. On nadal trwa w nieskazitelności, choć mi powiedziałeś, że bez powodu, żeby bez powodu zniszczyć jego dobra. Diabeł taką dał Panu odpowiedź. Skóra za skórę. Za życie swoje odda człowiek wszystko, co ma. Wyciągnij swoją rękę i uderz w jego kości i, i ciało, a otwarcie zacznie cię przeklinać. Na to Pan tak powiedział do diabła. Oto przekazuję ci go. Oto przekazuję ci go. Zachowaj jednak jego życie. Diabeł odszedł od Pana i poraził całe ciało Hioba, od stóp do głów, ropiejącymi wrzodami. Hiob wziął skorupę, aby zeskrobywać ropę i odtąd siedział poza miastem na wysypisku śmieci. Po długim czasie odezwał się do nie, odezwała się do niego żona. Jak długo jeszcze będziesz z uporem powtarzał? Jeszcze trochę wytrzymam, a nadejdzie mi ocalenie? Wygasła już w kraju pamięć o tobie. Nie ma synów, ni córek, ból i cierpienia mego łona. Na darmo doznałam przez nich tych boleści. Ty siedzisz tutaj okryty zgnilizną i robactwem, spędzając noce pod gołym niebem? Ja natomiast bezdomną zostałam i posługaczką? Błąkam się z miejsca na miejsce, z domu do domu. Codziennie wyglądam zachodu słońca, by wreszcie odetchnąć po znojach i udrękach, które mnie teraz gnębią. Powiedz-że wreszcie jakieś słowo przeciw Panu i umrzyj. On popatrzył na nią i rzekł. Odezwała się jak jedna z bezmyślnych kobiet. Jeśli z ręki Pana przyjęliśmy pomyślność, czemu niepomyślności przyjąć nie mamy? Mimo wszystko, co go spotkało, Hiob nie zgrzeszył swoimi wargami przeciw Bogu. O wszystkich nieszczęściach, jakie spadły na niego, dowiedziało się trzech jego przyjaciół i przybyli do niego każdy ze swojego kraju. Elifaz, król Temanitów, Bildad, władca Szuchanejczyków, Sofar, król Namanitów. Przybyli do niego z tą samą myślą, aby go odwiedzić i pocieszyć. Gdy go z daleka zobaczyli, Nie od razu go poznali. Potem głosi, głośno wykrzykowszy, wykrzykowszy, rozpłakali się, rozdali swoje szaty i pyłem się posypali. Siedzieli przy nim siedem dni i siedem nocy i żaden z nich nie odzywał się. Widzieli bowiem, jak bezmierne i straszne jest jego nieszczęście. I tu, kochani, się zatrzymam na drugim rozdziale, na końcówce drugiego rozdziału. Zapraszam was do tego, abyście mogli sobie przeczytać dalej, od trzeciego rozdziału dalej, gdzie tak naprawdę widzimy wiele rzeczy, których tutaj nie przeczytałem. Między innymi to, jak ci pocieszyciele zwracają uwagę Hiobowi na to, że może nie był zbyt sprawiedliwy dla Boga, może za mało coś czynił. To byli, wiecie, tacy pocieszyciele w cudzysłowiu. Natomiast chciałem zwrócić waszą uwagę na rozdział pierwszy i drugi dzisiaj tak naprawdę. Bo tak jak wspomniałem, nie będziemy tutaj w tych nagraniach przechodzić przez jakby no, wszystkie wersety, które będziemy tutaj omawiać o danej osobie. Natomiast chciałem zwrócić uwagę tutaj na postawę Hioba. Zobaczcie, pierwszy rozdział mówi, iż był to człowiek nienaganny, człowiek szczery, sprawiedliwy, bogobojny, trzymał się daleko od wszelkich złych postępków. Miał siedmiu synów i trzy córki. Jego stada były bardzo, bardzo potężne. Bardzo ciekawe jest to, że Hiob był tak sprawiedliwy, że nawet składał ofiary za swoich synów, bo być może zgrzeszyli. Hiob był bardzo bogobojnym człowiekiem. Widzimy tutaj też sytuację, kiedy w niebie następuje pewne spotkanie, spotykają tam się aniołowie z Panem, przychodzi także diabeł, zwraca uwagę na Hioba. Pan mówi, widziałeś Hioba? Jaki to jest człowiek nienaganny? No właśnie, i co powiedział diabeł? Ale proszę, wyciągnij swoją rękę i zabierz wszystko, co ma, a będzie cię przeklinać. Rozdział pierwszy, końcówka mówi nam o bardzo drastycznych próbach, które przeszedł Hiob. No, słuchajcie, jest to mocne, bo zobaczcie, od trzynastego. I przyszedł dzień, w którym synowie i córki Hioba pili wino w domu swego najstarszego brata. Wtedy przybył goniec z taką wieścią do Hioba: zaprzęgaj woły, zaprzęgi wołów orały pole, a obok pasły się oślice. Wtedy pojawili się grabieżcy i uprowadzili je, a twoi słudzy zabili mieczem. Tylko ja ocalałem, aby cię o tym powiadomić. Ten tego nie skończył, przychodzi kolejny, mówi, zobaczcie, i mówi tak, Hiobie, ogień spadł z nieba, spalił owce i razem strawił pasterzy, tylko ja ocalałem, żeby ci to powiedzieć. Gdy ten jeszcze nie skończył, przybiega kolejny i co mówi? Jeźdźcy konni sformowali trzy oddziały przeciwko nam, otoczyli wielbłądy i uprowadzili je. Nie skończył tego mówić i co? Przybiega kolejny, mówi, Hiobie, twoje wszystkie dzieci umarły.
Podczas imprezy, tak? Gdy twoi synowie i córki jedli, pili wino u swego najstarszego brata, nagle gwałtowny wicher spadł od pustyni, targnął czterema węgłami domu i zawalił się dom na twoje dzieci. Zginęli wszyscy. Zadam wam pytanie teraz, kochani. Czy doświadczyliście może choć jednej z tych rzeczy, którą tutaj przeczytaliśmy? No, może ktoś coś wam ukradł. Może mieliście jakieś dobra, które ktoś wam ukradł, ktoś zabrał. Może mieliście kogoś, jakąś osobę, która was okradła. Ale czy straciliście wszystko? Być może są takie osoby, które utraciły swoich bliskich, rodziców, braci, siostry, może też dzieci. Także być może rozumiecie, co czuł tutaj Hiob. Niesamowite złe informacje. Masakryczne. Zobaczcie werset dwudziesty. Wtedy Hiob wstał, rozdarł swoje szaty, ściąg, ściął włosy na swojej głowie, padł na ziemię, złożył pokłon i powiedział: Nagi wyszedłem z łona mojej matki i nagi tam wrócę. Pan dał, Pan zabrał. Niech imię Pana będzie błogosławione. I czytamy tutaj, mimo tylu nieszczęść, które go dotknęły, Hiob niczym przeciw Panu nie zgrzeszył. Nie obwiniał Boga o brak serca. Jak byś się zachował? Jak byś się zachowała, gdybyś nagle wszystko straciła? Wszystko. Jakim przykładem jest dla nas Hiob? Pięknie mówi tutaj werset dwudziesty pierwszy, który mówi: obojętnie, co by się w naszym nie stało. Obojętnie, jakie rzeczy by nas nie spotykały. Niech imię Pana będzie błogosławione. Ja wiem, może to jest łatwo tak przeczytać tutaj. To jakieś słowa. Ale kiedy przychodzą takie chwile naprawdę, kiedy może tracisz wszystko, czy jest to łatwo powiedzieć? Powiem wam z własnego doświadczenia, że nie jest to łatwo powiedzieć. Łatwo jest o tym przeczytać, ale to nie jest łatwe powiedzieć. Dlatego pierwszą osobą, którą wybrałem na takie omawianie, jest Hiob, bo on także dla mnie jest ogromnym wzorem. Jak tracimy wszystko, może ja nie utraciłem wszystkiego tak jak Hiob, ale czytamy tutaj, niech imię Pana będzie błogosławione.
Czy to był koniec prób? Rozdział drugi mówi o tym, że kolejny raz spotkali się aniołowie z Panem. Przybył także diabeł i co powiedział? Skóra za skórę. Tylko że on powiedział tam coś bardzo ciekawego. Za życie swoje odda człowiek wszystko, co ma. Czemu tutaj nie powiedział o samym Hiobie? Że Hiob odda wszystko, co ma za swoje życie. Tylko powiedział takie słowa: człowiek za swoje życie odda wszystko, co ma. Jest to także stwierdzenie do ciebie, do mnie, do wszystkich ludzi. Człowiek. Można to zgeneralizować, powiedzieć, ludzie oddadzą wszystko za swoje życie. Co powiedział Pan? Dobrze, sprawdzam, zobaczmy. Możesz dotknąć jego ciała, tylko jego nie zabijaj. Werset siódmy mówi, diabeł odszedł od Pana i poraził całe ciało Hioba od stóp do głów ropiejącymi wrzodami. Hiob wziął skorupę, aby zeskrobywać ropę i stamtąd siedział poza miastem na wysypisku śmieci. Czy potraficie sobie wyobrazić człowieka, który utracił wszystko, co ma? Wszystko. Jest stłamszony po prostu maksymalnie emocjonalnie. No, tragedia. I nagle ten człowiek zaczyna chorować na jeszcze gorszą chorobę, znaczy gorszą, na swoim ciele zaczyna mieć wrzody, całe ciało. Mieliście kiedyś taką chorobę? Ja nie miałem. Jako młody chłopak przechodziłem ospę, ospę wietrzną. Prosty przykład, ospa wietrzna. No wiecie, na całym ciele są krostki. No i to już nie było przyjemne pewnie. Tylko że ja nie siedziałem na wysypisku śmieci, a siedziałem w domu z lekarstwami. Moi rodzice czuwali nade mną, bo byłem małym chłopcem. Mama przychodziła do mnie, do mnie, do moich braci. No i leczyliśmy się po prostu z ospy wietrznej. A tutaj czytamy, gdzie on siedział? Na wysypisku śmieci. Wyobrażacie sobie to, kochani? Tak człowieka upodlonego, który przez diabła został tak upodlony, że siedział na wysypisku śmieci i tam gdzieś tam się... Oczywiście, kochani, ja tu czytam Septuaginty, bo akurat ten przykład tak oddaje. Być może inne przykłady inaczej to oddają. Ja akurat będę się posługiwał przykładem tej e, Septuaginty. No i przychodzi jego żona i co mówi? Hiobie, ja ci pomogę. Gdzie masz te swoje rany? Ukorzę ci jakoś ten ból. Ukoję, przepraszam.
Czy tak się dzieje? Co mówi jego żona? Sparafrazuję teraz, dobrze? Także pozwólcie, kochani, że to sparafrazuję. Chłopie, co ty robisz? Wszystko utraciłeś, siedzisz tutaj, drapiesz się jakąś skorupą. Ja tutaj nie mam gdzie co żyć i, i tak dalej. Błąkam się z miejsca na miejsce. I co mówi żona Hioba? Będzie dobrze. Zaufaj Panu. Tak powiedziała? Złorzecz Bogu i umrzyj. Wypowiedź bluźnierstwo do, wypowiedz bluźnierstwo do Boga. No wiecie co, jak, jak ja bym usłyszał taką radę, no to ja już bym nie wiem, o, jak bym miał, co bym miał sądzić. Mimo wszystko, co go spotkało, Hiob nie zgrzeszył swoimi wargami przeciwko Bogu. Zobaczcie. dwa czternaście. Mimo wszystkiego, co go spotkało, Hiob nie zgrzeszył swoimi wargami przeciwko Bogu. Czy to było koniec? No nie, bo przychodzi nagle trzech jego tam kumpli, tak, i zaczynają go pocieszać. Tydzień siedzą przy nim, nic nie mówią. Mało tego. Siedem dni, siedem nocy i żaden z nich nie odezwał się. Wiedzieli bowiem, jak bezmierne i strasznie jest jego nieszczęście. No i później od trzeciego tam czytamy te wszystkie ich przemowy, czytamy, czytamy. Później przychodzi także kolejna osoba, która zaczyna to prostować, tak? Hmm, który to było? Ojejku, teraz już trudno mi to tutaj znaleźć, bo jakby tego wątku też nie chciałem poruszać. No i tam Hiob w którymś momencie faktycznie zaczyna troszeczkę usprawiedliwiać się przed Bogiem. Swoją sprawiedliwość ponad Hioba. Tylko wiecie co, wiecie co, wiecie co tu jest najlepsze? Że Hiob nie zdawał sobie sprawy, co się dzieje nad jego głową, w cudzysłowie, w sferze duchowej. On sobie nie zdawał sprawy, jaki tam deal był u góry, jakie targi były u niego. Jak ojciec z nieba patrzył na niego i mówi do diabła: zobacz, proszę, rób z nim co chcesz. Zobaczymy, jaki będzie tego wynik. Wiadomo, Hiob przeżywał to bardzo. Tak jak każdy z nas, z nas ma problemy, ma trudności. Możemy też w którymś momencie, tak jak być może Hiob, no nie będę dzisiaj czytał <laughs> całej księgi Hioba, wybaczcie kochani, zapoznacie się z nią, ale w którymś momencie Hiob zaczyna faktycznie coś tam myśleć, no może faktycznie coś nie tak, nie halo, może za mało, no ja tutaj, ty go. Ale Bóg go bardzo pięknie skorygował poprzez tutaj kolejną osobę, Elifaza, tak, który przyszedł i go jakby tutaj dokładnie poinstruował ma jego. Ale wiecie co? Chciałem tutaj przeczytać końcówkę czterdziestego drugiego rozdziału.
czterdzieści dwa, dwanaście i zobaczmy, kochani, jak się skończyła ta historia. czterdzieści dwa, dwanaście. Pan pobłogosławił ostatnim latom Hioba, bardziej niż wcześniejszym. Także stał się on właścicielem czternastu tysięcy owiec, sześciu tysięcy wielbłądów, tysiąca parwołów i tysiąca pasących się luźno oślic. Urodziło mu się znowu siedmiu synów i trzy córki. Pierwszą nazwał Gołębicą, drugą Kasją, trzecią Rogiem Antymonu. Nie było na całej ziemi dziewczyny piękniejszych od córek Hioba. Ojciec przyznawał im prawo dziedzictwa takie jak ich braciom. Po doznaniu tych nieszczęść Żyb Hiob, żył Hiob jeszcze sto siedemdziesiąt lat. W całości biorąc życie jego trwało dwieście czterdzieści osiem lat. I Hiob oglądał swoich synów i ich dzieci aż do czwartego pokolenia. I umarł Hiob jako starzec, syty dni życia. Zobaczcie. Warto było tego to cierpieć wszystkiego? Mówię, nie, um, nie jestem w stanie teraz też, kochani, omówić całą Księgę Hioba. Skupiam się tylko na kilku wybranych fragmentach. Także wybaczcie mi tutaj, że no, przeskakuję tak. Ale chcę się skupić właśnie na mężach wiary. Pierwszym mężem wiary, którego chciałbym tutaj wam przedstawić, właśnie jest Hiob, który przeszedł bardzo duże trudności, który może być wzorem dla nas w tym, że nawet w trudnych chwilach niech będzie błogosławione imię Pana. Nie chcę wyciągać tutaj żadnych wniosków. Proszę, abyście je wy wyciągnęli. Aby każdy z was rozważył w swoim sercu jeszcze raz przykład Hioba, tego, kim był, co doświadczył, jak zachowywał się w pewnych sytuacjach i jak go Bóg nagrodził. My dzisiaj też możemy przechodzić podobne próby. Może nie aż tak drastyczne, a może tak. Może są osoby, które utraciły kogoś bliskiego, są chore. Czy wzorem Hioba w każdej sytuacji będziemy błogosławić imię Pana? To jest bardzo ważne, kochani. Bo ktoś by mógł sobie pomyśleć, no tak, no ale później no, warto było, bo dostał więcej. Tylko że on o tym nie wiedział, że dostanie więcej od Boga. On siedział na śmietnisku jako wrak człowieka, który dłubał skorupą swoje wrzody, tak? No, mocne.
Możemy się na, dużo nauczyć od Hioba, bo to są mężowie wiary, wiary, którzy są zapisani na kartach Słowa Bożego dla naszego pożytku, po to, abyśmy my mogli dzięki łasce Bożej przeczytać o nich i wyciągać też lekcje dla nas. Więc kiedy zadam Tobie jeszcze raz to samo pytanie, kim jest dla Ciebie Hiob? Jak byś teraz odpowiedział na to pytanie? Pozostawiam Cię z tym pytaniem. A ja mogę tylko powiedzieć co? Do zobaczenia przy kolejnym nagraniu.